No, nagrywamy.
Hej, dzisiaj mamy unboxing.
Cześć wszystkim. Siemanko. Unboxing paczki. Petard i nie tylko. Weź no tym nożykiem, szybciej ci pójdzie.
Nie, już, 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 już.
Tak? Bo nie mam noża. Miałem ten nóż taki
Dobra, to wystarczy.
lepszy. Chcesz nożyczki?
Nie. Wolę ten.
Ej, pomogę ci troszkę, będzie szybciej. Okej. Okej. Dobra. O rany, ile tutaj tego jest? Wypełniacza.
Dobra, zaczynamy.
Nawet nie, no.
Dobra, no to tu mamy od funke.
Funke Trueno numer 3. Funke numer 3. No, pokaż, jak one wyglądają, bo sam jestem w sumie ciekaw. Ale to są takie same jak te numer 6, tylko że tu jest... Tu są 3 gramy i jest ich 20.
No, takie małe.
Czyli te wyglądają bardziej jak torpedo.
Tak.
Czyli te wyglądają bardziej jak torpedo. No. No dawaj dalej.
Funke petarda 5 Blue.
5. Blue. Właśnie. Kiedyś ich szukałem, szukałem, były tylko na Piromarkecie, a teraz są na Piro Polska. Można kupić, porównamy je nie wiem z czym porównamy, z czymś. One mają, i gramatury mają 2017 rok produkcji, 140. 140 gram. Ok, dawaj dalej.
PS5 Shark, ale to są inne jakieś.
A, właśnie, inne.
Stare?
Nie. Jest inny w ogóle producent. Brightsky.
Aha.
Brightsky. I one mają 5 gram. 5 gram fotobłysku. A zobaczymy faktycznie, jak one strzelają. Który to jest rok w ogóle? Brightsky, fajerwerki, spacerowa, bla bla bla.
Porównamy je z tamtymi.
Z PS5 od Funke.
Typowo od Funke. To są chyba już nowe. Zobaczymy rok. Nie, to jest 17. A pisało od niej nowość. A to jest 17. Myślę, że to są nowe. Tylko to są typowo Funke. Bo te, co ostatnio mieliśmy, to były Funke Dextrin. A to jest typowo Funke. Nie wiem. Dobra, dalej, dalej.
Lord.
Ląd, tak. Kurczę, chciałem ten grubszy. Zadowolony?
No.
Spod koszulki pokaż tutaj do tego. Troszkę niżej. Podniosę trochę, o. Zadowolony? Zobacz, czy będzie w ogóle na ciebie. Nie za dużo wziąłem.
Nie, będzie chyba dobrze. Nie będzie.
Ale zadowolony czy nie?
Tak.
Dobra, pokazuj dalej.
O, zapalnik chyba też dla mnie. <laughs>
O!
Działający.
No jak ma być niedziałający? Bo kurczę, zgubiłem tamten. Mieliśmy. No.
Od Funke Skin Racket.
Tak, rakiety.
Aha.
Od Funke. Czekaj, gdzie tu się jak się otwiera? O rany, daj mi tego. Albo dobra, mam nożyczki. No, pokazuj tamto.
Scream. Scream Shells.
Czyli moździerz od Funke.
O, no.
Znaczy Funke, nie, to nie jest Funke. Takie rakietki.
Scream.
Od Funke.
Brightsky?
Brightsky, tak, bo jest też taki sam moździerz od tego. 150 gram mieszanki.
PS3.
PS3 to jest nowość. Ta, rok też 2017. Nie widziałem tego, nie mam pojęcia, w jaki sposób może być rok 2017, skoro tego, to jest nowość, bo tego nie było. Czyli te mają ile? 3 gramy? 40 gram, czyli 4 gramy, czyli może mieć 3 gramy, czy gram flara. No, no te są fajne, świetne są.
Piro Moravia Mega Bomb XXL.
No, to już ten zarąbisty cracking, świetne.
No i
Artillery Shell od Triplexa, tak?
fajny efekt by był.
Ale to nie jest taki efekt. No, żeby tak było, fajnie by było, ale niestety nie. No, ja już mieliśmy kiedyś, dawno, dawno temu, nie nagrywaliśmy wtedy jeszcze. Mieliśmy takie, mieliśmy od Hestii, mieliśmy od czego to jeszcze mieliśmy?
Odbiorkę?
Od Jorge, no, od Jorge. 45 mm. Moździerz, czekaj, zobaczymy, jak on wygląda.
Od Brightskya. Aha. No. Ciekawiło mnie właśnie, co to, jakie to jest. Czy one faktycznie mają taki dosyć spory huk? Ciekawe ile one mają. Aha, wiem ile, już pamiętam ile mają mieszanki. Coś koło 10 gram samego fotobłysku. No, rura. No i luzik. No i okej. Okej, na chwilę zapauzowaliśmy. No tak, to jest cały stafik. Będziemy go niedługo testować, nie?
Tak.
Jak mówisz?
Jeszcze bluzkę będę
A, o, bluzkę pokaż, tak. Dum bum. No i co, zadowolony jesteś z bluzki, czy nie bardzo?
No fajne.
Czy myślałeś, że coś lepszego będziesz, co?
No. <laughs>
No, ja nie wiem, coś ty sobie myślał, że co to będzie. Dobra, no to kończymy, nie? Tak wygląda cały staw, także dzięki wielkie, na razie, cześć.
Cześć.
O, cześć.